Witam Cię na moim kanale, na kanale Czarnoksiężnika z krainy OZE. Na tym kanale pokazuję na przykładzie moich instalacji, czy off grid jest wart zainwestowania. Zapraszam do oglądania. No i na początek jedziemy z buforem ciepła.
Słuchajcie, no i temperatury. Dzisiaj koło godziny 15, 10 marca, od góry 72, 70 prawie, 66, no i na samym dole 62 stopnie. 800 litrów, zbiornik buforowy, grzany przetwornicą Eco Solar Boost MPPT 3000, grzałką 2,4 kW. No i drugą grzałką też 2,4 kW, ale zmniejszoną do 1,6 przez inwerter Orvaldi.
Jeśli chodzi o programator czasowy firmy Zamel, na pierwszym kanale steruje pracą grzałki z przetwornicy solarnej i tutaj włącza poprzez stycznik tą grzałkę od godziny 6 do godziny 19, czyli ta praca jest na 13 godzin. Jeżeli chodzi o drugą grzałkę, to tutaj ta praca jest wtedy na drugiej strefie od godziny 8:10 do godziny 15:45, czyli tutaj mamy 7 godzin 35 minut pracy grzałki. W pozostały czas jest wykorzystywana energia do podładowania akumulatorów, które służą jako zasilanie dla inwertera, żeby nie pobierał energii z sieci. No to teraz przejdźmy do przetwornicy solarnej i zobaczmy, co u niej słychać.
Kilka filmów temu mówiłem o tym, że będą testy. No i tutaj, jeżeli chodzi o tą przetwornicę solarną, to będzie mała zmiana. Do testów podłączę inną przetwornicę solarną pod te 5 paneli, żeby zobaczyć, czy te uzyski są takie same, jak to chodzi na innej przetwornicy. No i padł wybór na tą przetwornicę. To jest przetwornica Eco Solar Boost MPPT 4000. Zakupiłem ją przez internet w dobrej cenie. I ją zamontuję w miejsce tej. Przez jakiś czas popracuję na tych 5 panelach z tej instalacji gruntowej. A przyszłościowo, jak się sprawdzi ta przetwornica, dosyć ciężka, ona ma takie same parametry, prawie takie same parametry, to ona powędruje Na instalację z tego inwertera. Tutaj zrobię tak, że z tych 10 paneli, które mam dostępne na dachu, to pokażę Wam później w przebitce, jakby to było podłączone. Z tych 10 paneli zrobię dwa stringi po 4 panele i podłączę do tej przetwornicy. Dlaczego do tej? Bo ta ma możliwość podłączenia paneli do 20 amper, więc dwa stringi paneli, gdzie maksymalna to moc paneli mam 9 chyba 3, więc w momencie, kiedy podłączę dwa stringi, będzie 18,6, więc idealnie się zmieszczę tutaj w tych parametrach. No i napięcie będzie systemu około 160 V i zobaczymy, jak wtedy ta przetwornica będzie pracować z grzałką 2,5 kW. Także taki film za niedługo też nakręcę. Pokażę najpierw test tej, w tym miejscu, gdzie jest ta przetwornica niebieska. Zobaczymy, jak to popracuje. Później przemontuję ten inwerter. Będzie tak, że ta instalacja, która tutaj jest 5 paneli TW Solar o mocy 555 Wp, powędruje na ten inwerter, czyli będzie też kilka dni pracował ten inwerter z tymi panelami z gruntu. Natomiast na dachu te 10 paneli, 8 będzie podpięte pod przetwornicę solarną Eco Solar Boost MPPT 4000. Zobaczymy, jak to będzie działać. Jeżeli chodzi o panele na dachu, te 10 sztuk, tak naprawdę dwie sztuki, które będą luzem, bo 8 powędruje do przetwornicy. Będzie z tych dwóch zrobiony system na inwerterze Volt Polska, to jest Sinus Pro Ultra 2000, to jest inwerter 1 kW. Ja już kiedyś go kupiłem jakiś, nie wiem, rok temu, więc on sobie czekał na swoją kolej. Do niego podłączę te dwa panele i ten inwerter będzie obsługiwał oświetlenie i technologię z rekuperacją, więc będzie wszystko wykorzystane. Tam na przebitce Wam pokażę, jak ta cała instalacja będzie zmodernizowana, co będzie do czego podłączone, więc jeżeli chcecie pooglądać, zobaczyć, jak to u mnie będzie wyglądać, to zapraszam na kolejne filmy.
No i tutaj macie schemat instalacji, który jest aktualny, czyli u samej góry mamy dwa systemy. Pierwszy to jest na 5 panelach TW Solar przetwornica solarna Eco Solar Boost. I tutaj te parametry tej instalacji to jest 2775 watopików. Napięcie systemu to jest 207,25 V i natężenie to jest 13,39 A. Jeżeli chodzi o instalację z dachu, to tutaj jest 10 paneli, z czego 9 jest podłączonych do inwertera Orvaldi 5 kW. Tutaj moc tych paneli jest 3,33 Wp, napięcie systemu jest 358,02 V, no i natężenie jest 9,3 A. I to na chwilę obecną pracuje i będzie pracowało jeszcze przez kilka miesięcy. No jak trochę znajdę czasu, żeby wszystko poprzełączyć, no to będzie to wtedy wyglądało inaczej. Druga część układu off grid po optymalizacji będzie wyglądała następująco. Z 10 paneli, które mam na dachu, 8 będzie wykorzystanych do przetwornicy solarnej Eco Solar Boost MPPT 4000 i tutaj te panele będą podłączone w taki sposób, że będą dwa stringi po 4 panele i tutaj moc tego systemu będzie 2960 Wp, napięcie 159,12 V i natężenie 18,6 A. Dwa ostatnie panele będą podłączone do inwertera firmy Volt. Tutaj to jest model Sinus Pro Ultra 2000, to jest inwerter 1 kW i tutaj moc tego systemu z dwóch paneli będzie 740 Wp, napięcie 39,78 V i natężenie 18,6 A. Tutaj też do tego inwertera będzie podłączony magazyn energii i zobaczę, jak to będzie funkcjonować. Jeżeli chodzi o zmiany, czyli optymalizacja, też będę optymalizował instalację on-gridową na gruncie z kąta 26 stopni na kąt co najmniej 45, po to, żeby zmniejszyć ilość produkowanej energii w lecie, natomiast zwiększyć tą produkcję w okresie jesienno-zimowym. I tutaj jak sobie porównacie te uzyski, one się znacznie różnią w okresach jesienno-zimowym, a wiadomo, że na jesieni i zimie jest potrzeba większej ilości energii do ogrzewania. I tutaj myślę, że ta większa produkcja i większy Autokonsumpcja energii w okresach jesienno-zimowych spowoduje, że w bilansu rocznym ta energia pobrana z sieci będzie znacznie mniejsza. Zmniejszenie ilości oddawanej energii w lecie wcale nie wiąże się z tym, że tracimy. Wręcz przeciwnie. W momencie, kiedy mamy mniejszą ilość energii oddanej w lecie za niższe kwoty, zyskujemy energię oddawaną w okresie jesienno-zimowym w wyższej kwocie. Jeżeli mamy też tą autokonsumpcję na wysokim poziomie i nie skonsumujemy całości energii wyprodukowanej, ten nadmiar energii, który jest oddawany do sieci, jest sprzedawany po wyższej kwocie za kilowatogodzinę. Warto o tym pomyśleć. Uważam, że warto jest siąść i przeliczyć optymalizację instalacji, zmianę kątów, bo może się okazać, że możemy zwiększyć autokonsumpcję, a przez to mniej energii pobierać z sieci i mniej płacić za prąd. Tutaj macie tabelę, gdzie jest pokazane uzyski instalacji po modernizacji. I tutaj, jeżeli chodzi o dotychczasową instalację, te uzyski są na poziomie około 13,5 tysiąca kWh rocznie. Po dołożeniu tych instalacji brakujących i łącznej sumie uzysków, ta produkcja powinna wynosić około 17 700 kWh. Na koniec tabelka z zużyciami i produkcją. Najważniejsze to jest, na co trzeba patrzeć, to jest zużycie całkowite według licznika po zbilansowaniu w tym miesiącu 367 kWh. Jeżeli chodzi o energię oddaną do sieci, to jest 205 kWh. Łącznie zużyłem 592 kWh, to jest na liczniku wewnętrznym. I tutaj też jest liczone uzyski z fotowoltaiki. I teraz tak, jeżeli chodzi o produkcję, to z dachu instalacja 3,33 kWp wyprodukowała 91 kWh. Instalacja on-gridowa na przetwornicy Eco Solar Boost wyprodukowała 103 kWh i instalacja on-gridowa na prosumenta wyprodukowała 315 kWh. Łącznie produkcja z paneli to jest 509 kWh.
Jeżeli chodzi o produkcję roczną, to tutaj suma z tych trzech instalacji to jest 15 163 kWh energii wyprodukowanej ze słońca. Jakbyście sobie przewinęli troszeczkę wcześniej, to tam na tabeli po modernizacji instalacji tych trzech, po zmianie kątów, po dokładaniu dodatkowych paneli, łączna produkcja wtedy wynosi 17 700 kWh, więc niedużym kosztem jest możliwość zwiększenia produkcji instalacji i spowodowania, że więcej tej energii może zostać skonsumowane i więcej energii też może zostać oddane do sieci i sprzedane w okresach jesienno-zimowych po wyższej kwocie. Na dzisiaj to tyle. Zostawiam Was z przemyśleniami. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Możecie też dać suba. Będzie to dla mnie informacja, że to, co robię, komuś się przydaje. Pozdrawiam, życzę dużo słońca. Cześć.